Mój tata dużo pił. Miał udar czy wylew, już to, chyba wylew. Więc był w szpitalu pod rurkami i lekarze już dawali mu naprawdę kilka dni. Ja przyleciałem z Anglii tak szybko, jak to tylko było możliwe. I zobaczyłem mojego tatę właśnie w szpitalu leżącego, już nie ruszał się, pod całą aparaturą. Lekarze w ogóle mówili, że to jest cud, że mój tata jeszcze nie odszedł, bo że jego serce w ogóle wytrzymało.
Czekał na ciebie?
Tak, czekał na mnie, dokładnie, dokładnie. I kiedy go zobaczyłem, to popłynęła fala łez i to, co pojawiło mi się, to to, żeby mu powiedzieć: tato. I nawet może nie rozumiałem, dlaczego to mówię, ale powiedziałem: przepraszam cię i kocham cię. I to było pierwszy raz chyba, kiedy mu to powiedziałem. I pamiętam.
Ale tata był świadomy, czy nie?
Nie wiem.
Okej.
Mam nadzieję, znaczy, no już nie było z nim kontaktu, aczkolwiek gdzieś tam mam nadzieję, że mnie słyszał.
Kontaktu. Jasne.
Nie? I to było dla mnie bardzo ważne, bardzo znamienne. I 3 godziny później odszedł i czekał na mnie.